Dzień dobry, witam Was moi kochani. Dzisiaj chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na roladę serową po ukraińsku, która w smaku przypomina mi ekler. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Do naszej rolady będziemy potrzebowali twaróg czterysta gram. Ja użyję z wiaderka, w opisie napiszę, jakiej firmy y, użyłam. Masło dwieście gram, mleko słodzone zagęszczone sto mililitrów i cukier puder pięćdziesiąt gram. Do ciasta będziemy potrzebować trzy jaja, trzy jaja, cukier dwadzieścia gram, mąka sto czterdzieści gram, mleko trzysta mililitrów, masło trzydzieści gram i szczypta soli. Nasze masło, zapomniałam Wam powiedzieć na początku, masło musi być w temperaturze pokojowej. Nasze masło będziemy łączyć z przesianym cukrem pudrem. Masło z cukrem pudrem trzeba, wy-, przepraszam, trzeba wyrobić na gładką masę. Tak wygląda masło po ubiciu razem z cukrem pudrem. Następnie łączymy nasze mleko, mleko słodzone, łączymy z twarogiem. Jeżeli, e, jeżeli użyjecie tak jak ja z wiaderka, to wystarczy to tylko przemieszać. Natomiast jeżeli byście użyły e, twarogu zwykłego, no to wtedy trzeba użyć blendera, żeby wyrobić taką gładziutką masę. Ale ja Wam polecam z wiaderka. Będzie szybciej, łatwiej. Myślę, że wystarczy. Do naszego twarogu dodajemy teraz nasze masło z cukrem pudrem i na delikatnych obrotach łączymy to razem.
Tak zbitą masę, połączone masło i twaróg. Teraz odstawiamy ten krem do lodówki, aż się nam upiecze ciasto. Teraz przygotujemy sobie nasze ciasto. Jajka z cukrem zbijamy do jednolitej konsystencji. Następnie dodajemy odrobinę mleka i znowu troszeczkę zbijamy. Teraz dodajemy naszą mąkę, przesiewamy ją i dodajemy odrobinkę soli i wszystko razem mieszamy znowu do jednolitej konsystencji. Dodajemy znowu mleko i ubijamy tak jak na, tak jak na naleśniki. Dolewamy mleko, już całe, i dokładnie mieszamy. Na sam koniec dodajemy nasze rozpuszczone masło. Dokładnie mieszamy do połączenia wszystkich składników. Myślę, że wystarczy, ciasto już jest gładziutkie. Blachę do pieczenia wykładamy papierem i wylewamy to wszystko sobie na blachę w ten sposób. Tak delikatnie rozprowadzamy, żeby one sobie równomiernie, o tak. I to ciasto wkładamy do rozgrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na około dwudziestu minut. Może nawet mniej. To już trzeba samemu kontrolować, same już, już będziemy wiedziały, kiedy ciasto jest gotowe. Zobaczcie, jak pięknie rośnie. Bez proszku do pieczenia, bez niczego. Wyjęłam placek po dwudziestu minutach z piekarnika. Takie fale się nam zrobiły. I teraz zostawię go do ostygnięcia i później będziemy przekładały to do góry nogami i będziemy smarować naszym kremem. Placek już nam wystygł.
Jest już gotowy i teraz tak, śmiało bierzemy, przewracamy go na drugą stronę i wykładamy sobie krem równo, rozsmarowujemy. I teraz zawijamy sobie to w taki sposób. O tak. O końcówki się nie martwcie, później je sobie odetniemy. Zawijamy to wszystko w papier. I wkładamy do lodówki na minimum dwie trzy godzinki. Minęły trzy godziny, ja sobie przytrzymałam naszą roladę przez trzy godziny i wszystko bardzo ładnie się związało. I teraz tak, tą końcóweczkę odkrajamy. No i oczywiście nikomu nie dajemy, zjadamy sobie same. I kroimy sobie naszą roladę. Kroi się bardzo ładnie. Proszę zobaczyć, jak wygląda nasza rolada po przygotowaniu. Kroi się bardzo fajnie, jest bardzo zwięzła. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Życzę Wam smacznego. Jeśli Wam się podobało, postawcie mi lajka, dajcie mi subskrypcję. I do zobaczenia następnym razem. Pa!